Gwiezdne niebo, lustrzany domek, łóżko wodne to tylko niektóre niespodzianki, jakie znajdują się w Powiatowym Centrum Edukacji w Kamiennej Górze.
W Powiatowym Centrum Edukacji od września tego roku dysponujemy salą doświadczania świata. Są to trzy pomieszczenia połączone, w których możemy doświadczać świata poprzez wszystkie zmysły: wzroku, słuchu, dotyku, węchu. Sala ta przeznaczona jest przede wszystkim dla dzieci, które obejmujemy wczesnym wspomaganiem rozwoju. W tym roku szkolnym trzydzieścioro dzieci z różnymi niepełnosprawnościami objęte są tymi zajęciami. Zajęcia prowadzą wszyscy specjaliści zatrudnieni w po-, w poradni psychologiczno-pedagogicznej. Dysponujemy tutaj różnymi rodzajami urządzeń. Związane, związane to jest również z tym, że uzyskałyśmy dofinansowanie z projektu z Fundacji ROSA. Projekt napisały nasze panie logopedki, pani Monika Maciaszek i Bożena Morawiec. Uzyskałyśmy dofinansowanie w wysokości dwudziestu pięciu tysięcy złotych na wyposażenie tej sali. Wszystkie remonty związane z doposażeniem tej sali, czyli wymiana okien, pomalowanie, zrobiłyśmy we własnym zakresie. Dzięki temu uzyskałyśmy z magazynów czasopism, uzyskałyśmy zupełnie nowe pomieszczenia, które wzbogaciły naszą ofertę edukacyjną i dzięki temu też mamy więcej miejsca do tego, aby prowadzić różnego rodzaju terapie. Tutaj mogą przebywać dzieci indywidualnie lub też grupowo, dwoje, troje, czworo dzieci z opiekunem. I tutaj prowadzone są zajęcia w domku takim szklanym, prowadzone są na, na łóżku wodnym. Dysponujemy również salą do rehabilitacji ruchowej, w której prowadzone są zajęcia z rehabilitacji, z rehabilitantem ruchowym.
Czy będzie kiedykolwiek trzeba to rozszerzyć jeszcze, więcej urządzeń tutaj zainstalować?
Na pewno i mamy takie marzenia i robimy wszystko, aby doposażać tą salę również w dodatkowe urządzenia. Myślę, że będzie się to nam wszystko rozwijało. To jest dopiero początek, także mam nadzieję, że przy współpracy z rodzicami tych dzieci, przy współpracy ze starostwem powiatowym będziemy również tutaj doposażać tę salę, tak aby było, było to z korzyścią dla naszych podopiecznych.